Tegoroczna kwietniowa edycja Targów Techniki Motoryzacyjnej obfitowała w wielość stoisk i odwiedzających. W tym roku targi odbywały się równocześnie z Poznań Motor Show. Nie zabrakło też prezentacji i konkursów, bo poza marketingową funkcją wydarzenia nabrało ono znaczenia również edukacyjnego. Event miał charakter międzynarodowy. Swoje stoiska przygotowały takie kraje jak Hiszpania, Holandia, Litwa, Niemcy, Portugalia i Szwajcaria, a także Chiny oraz Turcja. Firmy z powodzeniem działające na rynku polskim otrzymały zatem szansę na spotkanie się na żywo w Poznaniu i zaprezentowanie swojej oferty handlowej. Do dyspozycji 250 wystawców przygotowano 10 pawilonów oraz teren zewnętrzny ze strefą odpoczynku i ze sceną, na której na bieżąco omawiano kolejne punkty programu. Pierwszy dzień TTM upłynął pod hasłem przyszłości motoryzacji. Przedstawiciele prasy i wielbiciele najnowszych trendów motoryzacyjnych mogli zapoznać się z planem aktualnych inwestycji przemysłowych, jak również z zagadnieniem zielonego transportu drogowego. Ponadto na stoiskach i poza nimi cały czas uskuteczniano networking, na którym oparty jest nowoczesny biznes. Jak podkreślają organizatorzy targów, najliczniejszą grupą odwiedzających byli właśnie przedsiębiorcy, właściciele warsztatów, stacji diagnostycznych, myjni, rzeczoznawcy, mechanicy, pracownicy firm transportowych, a także uczniowie szkół samochodowych wraz z nauczycielami. Drugi dzień targowy to forum międzynarodowe, czyli merytoryczne rozmowy o diagnostyce oraz bezpieczeństwie w kontekście rozwoju rynku samochodowego i wiążących się z tym wyzwań. Nad wydarzeniem czuwało Stowarzyszenie Techniki Motoryzacyjnej wraz z partnerami. Podczas targów odbywał się ogólnopolski turniej wiedzy samochodowej, który cieszy się ogromną popularnością wśród młodych mechaników, adeptów tego zawodu, a przede wszystkim jest szansą dla uczniów szkół branżowych na sprawdzenie swoich umiejętności i zdobycie cennych nagród. Kategorie konkursowe to m.in. blacharstwo, płyny eksploatacyjne, diagnostyka, SKP, silniki spalinowe, wyposażenie warsztatowe. Dodatkową gratką dla zwiedzających byli też zaproszeni na targi goście, znani ze swoich osiągnięć w sportach motorowych i rozpoznawalni w internetowym świecie przez wielbicieli motoryzacji. Reasumując, czas spędzony na TTM można podzielić na liczne działania marketingowe, integrację pracowników oraz przedstawicieli różnych firm motoryzacyjnych, jak również na aspekt edukacyjny dotyczący omówienia aktualnych trendów w konfrontacji z aktualną sytuacją rynkową.